Rybołówstwo i zajęcia wodne, pod którym to terminem kryje się również szkutnictwo, to temat, które, który Muzeum Etnograficzne penetruje właściwie od początku swojego istnienia. W zasadzie już od lat czterdziestych, pięćdziesiątych Maria Znamierowska-Prieferowa, patronka naszego muzeum i wieloletnia dyrektorka, założycielka, ten temat podejmowała. By, była bardzo często nad Wisłą w Nieszawie i notowała również właśnie łodzie głównie typu nieszawskiego, a w latach siedemdziesiątych Bożena Dudarewicz w swoich wywiadach terenowych zanotowała łódź pomorską i również informację o szkutniku z Silna, gdzie, który pojawił, pojawiał się w zasadzie w prawie każdym jej wywiadzie. Informatorzy, ci, którzy udzielali wywiadu, wspominali świetnego fachowca, bardzo dobrego szkutnika i co ważne też Niemca przychylnego Polakom, który tutaj na odcinku pomorskim te łodzie budował i które rybacy powszechnie użytkowali. My w latach dziewięćdziesiątych pogłębiliśmy te badania, robiliśmy, kontynuowaliśmy wywiady. Wszystko się to potwierdziło, bo jeszcze żyli ludzie, którzy pamiętali Ernsta Sztojkę. Również próbowałem to sprawdzić w Archiwum Państwowym w Toruniu. Potwierdziło się oczywiście i to, że Ernst Sztojke w Silnie mieszkał i że budował łodzie. Jego zawód jako majster cieśla, który prowadził właśnie taki, taki warsztat szkutniczy, ale też i ciesielski. Znajdujemy się w Parku Etnograficznym w Kaszczorku. Jest to oddział Muzeum Etnograficznego w Toruniu. To jest zagroda rybacko-rolnicza rodziny Wilmanowiczów, w której oni gospodarowali, żyli do pięćdziesiątego roku, do lat pięćdziesiątych, od właściwie końca osiemnastego wieku. To była charakterystyczna zagroda właśnie rybacko-rolnicza, a więc gospodarzyli właściciele na roli, mając oczywiście inwentarz, mając dużo tutaj ziemi, uprawiając tę ziemię i równocześnie prowadzili gospodarstwo rybackie, zatrudniając okolicznych, mniej zamożnych mieszkańców Złotorii i Kaszczorka. Oprócz charakterystycznych budynków takich jak chałupa, stodoła, obora, gospodarstwo to miało szopę Na łodzie oraz taką wiatę na, również na łodzie i sprzęt rybacki podzielona na szauer, gdzie gromadzono cenniejsze narzędzia związane właśnie z rybołówstwem i, i żeglugą, a w szopie gromadzono łodzie, które przechowywano oczywiście w sezonie zimowym głównie i tych łodzi było od kilku do kilkunastu, w zależności właśnie od tego, ilu tych rybaków Wilmanowicz, właściciel ostatni Wojciech Wilmanowicz zatrudniał. Te łodzie pochodziły przede wszystkim z warsztatu szkutniczego z Silna, bo tylko te łodzie tutaj były preferowane. Zresztą nie tylko w Kaszczorku, nie tylko w Złotorii, nie tylko w Silnie, na całym odcinku Wisły Pomorskiej. W zasadzie do Świecia nad Wisłą te łodzie były znane i użytkowane. Zwróćmy uwagę na te dwie łodzie rybackie. U góry mamy lejtaka z mazowieckiego odcinka Wisły i łódź pomorską w wersji z Silna, właśnie z tego pomorskiego, a więc dolnego odcinka Wisły. Jakie są charakterystyczne różnice? Mamy część dziobową, tutaj zakończona w łodzi pomorskiej pawężą, płaskim takim klockiem, natomiast w łodzi mazowieckiej, w lejtaku, taką ostro wyciosaną sztabką. Również warto zwrócić uwagę, że wznios dziobowy jednej i drugiej łodzi znacznie się od siebie różni, ponieważ lejtak jest mocno wyniesiony do góry, no tutaj akurat na dół, bo mamy łódź do góry dnem, a ten wznios łodzi pomorskiej jest znacznie mniejszy, dochodzi do trzydziestu pięciu centymetrów, gdy lejtak osiąga pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt centymetrów. I co jest charakterystyczne dla obu łodzi, to jest stosunkowo wąska klamburta, opaska czy reling, jak różnie to rybacy nazywają, różna w stosunku do łodzi nieszawskiej, czyli z tego kujawskiego odcinka Wisły, gdzie ten reling jest o kilka centymetrów szerszy. Ta łódź właśnie pochodzi z Torunia, została zakupiona w latach osiemdziesiątych od miejscowego rybaka i w Toruniu, jak i w, całych, w całej okolicy mieliśmy do czynienia przeważnie do lat właściwie siedemdziesiątych, osiemdziesiątych z tymi łodziami z Silna albo autentycznymi, albo budowanymi na wzór tych łodzi silnieńskich. Te różnice były związane z tradycją szkutniczą tu i tam. Przecież w Silnie mieliśmy granicę zaborową. Ona właściwie wyznacza granicę również występowania łodzi nieszawskich i pomorskich.
Te tradycje były jednak skonfrontowane z warunkami żeglugowymi na Wiśle, bo od Silna Wisła była uregulowana, były zupełnie inne warunki żeglugowe, więc można wysnuć taki wniosek, że łódź pomorska dostosowywała się do tych warunków pomorskich, gdzie Wisła była spokojniejsza, nie było takich falowań. Natomiast na Wiśle Mazowieckiej i tej kujawskiej, gdzie Wisła była nieuregulowana, tam panowały zupełnie inne warunki. Przy sztormie fale dochodziły do, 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 do metra albo i więcej, więc te łodzie z wysokim wzniosem dziobowo-rufowym lepiej nadawały się na Wisłę właśnie tą z kongresówki. W związku z czym ta tradycja była również logicznie dostosowana do warunków żeglugowych.